Nie wiem, jak to działa.
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny. A.
Lead, this is T O C. Suspects are refusing to negotiate. You are clear to move in.
A, szanowałem.
Piłeczki. <laughs>
Co? Co my mamy? Jakie mamy taski tu zrobić?
Nie pamiętam.
Aha, to trochę będzie tych.
Znajdź kontener z bronią.
Uwaga, uwaga, bo widziałem typa. Nawet więcej.
Jak mnie wyjebał.
No, do mnie też strzelał. Żyjesz?
Ja do, ja do drugiego strzelam.
Dobra.
<laughs>
Minus.
Entry team to T O C. Suspect down. Requesting Thames.
Kończ ryczeć!
This is T O C. Thames notified.
Lead to T O C. We have a suspect down here. Zipped up.
T O C reporting. Clean house and we'll take them out.
Element to T O C.
Jezu, drze się jak nie wiem.
Suspect is down. Good to go.
Ja go ze skóry ob, ob, obdarł, nie?
T O C to lead. Notifying Thames.
Albo nie powiem z czego, kurna.
No.
Entry team to T O C. Civilian good to go for evac.
A, furę.
Element, this is T O C. Trailers inbound.
Co jest? Pusto? A, na przestrzał.
A nic.
Typo. Akurat się patrzyłeś w niego i, i akurat...
Część tam byłem, tego nie było.
Put your hands up now!
Chill.
Police, hands in the air! Hands up! Slowly, get down on the ground!
All right?
Lead to TOC. We got a dead suspect here.
Element, this is TOC. Proceed with mission.
Sprawdzałeś tam?
Police, don't move! This is part of the TOC.
Jak kurde...
Civilian is cuffed and good to go.
Ja pierdzielę.
Element to TOC.
O!
Coś?
Civilian is secured.
TOC report. Trailer notified.
Dostałem. Podchodzę. Aha, dostałem przez skrzynkę. Dostaję, ale mnie leje!
We got a dead suspect here. TOC.
TOC to lead.
They're down.
You are clear to proceed.
No, z drugą stroną to
L S P D, don't move!
Masz go? W tym wozie?
wiem.
Suspect is ready.
Oho, ho.
Jesteś kompletnie przy innym wozie.
Kurwa. Ile was tu?
Widzę cię. Dwóch skasowałem. Przy wejściu.
Czy tu gdzieś, kur...
Lead to TOC. One suspect down. Three, all good.
Żyjesz?
TOC to entry team.
No ja żyję.
E M Ts and trailers are standing by.
Gorzej z nimi.
No.
Kurde, przyznam się szczerze, troszkę się... Troszkę się wyprułem za mno.
Element to TOC. Suspect down, requesting Thames.
O, to ty. Dobra.
TOC here. Make them stable and proceed with mission.
A ja nie mam źle. Aż, aż tak. Mogło być lepiej.
Dwie...
Entry team to TOC.
W końcu tutaj dwie...
Suspect down. Suspect cuffed and secure.
Gdzie ta druga cholera? Jedna cholera mi uciekła, uważaj.
TOC to element. Medical assistance is standing by.
Czy to, to była ta, którą ty skasowałeś?
No wiem, tu wszedł.
Za tobą.
Masz go?
Leży.
Nice.
Leży.
Nice. To ja, to ja.
To ty. Byś wyrwał.
One suspect is down and alive.
Civilians have been taken hostage.
O kur... A kurda mać! Idzie, idzie w tym kierunku chyba. Zajebałem cywila.
Au.
A ja kul nie mam, ja pierdolę.
Jeszcze gościu za mną biegł. Przed, kurwa.
Reset.
Eee, zemszczę się.
Nie wiem, gdzie on tu pobiegł. Dobra, ale, dobra, zróbmy to jak było, nie?
John Wick, widziałeś to? Kurwa.
<laughs> Ja chciałem, ale kurde go...
Oj!
T O C, it's
<laughs>
<laughs> Dobra.
over. Entry team, feds are taking over.
Spok.
Ah.
Element, this is T O C.
No co, let's do this.
Suspects are refusing to negotiate. You are clear to move in.
Ładna ta, ładne te lokacje są.
No.
Nie ma nikogo.
Trochę chujowy celownik na, na N B G-sy. Bym powiedział.
Dziwne, że tu nikogo nie ma? Dobra, z mojej, z mojej strony czysto.
Nie tu będą.
Dobra, chodźmy razem, bo... Trochę tak. Co ile mam? Widzę twój laser.
A ja twój.
No mój będzie...
Tam jest gość.
No tu. Ruski.
Przechodzi.
Hands in the air!
No nie mogą.
You'll be okay.
Dorakuję.
Cuffed and ready.
Na chuj bled dam zero.
Entry team to TOC. Civvy's ready.
T O C to element.
Poddał się.
Trailer's ready.
No ale i tak go nie złapiesz tak, nie?
Jobany.
Cio. Bo to jest suspect, nie?
No.
Od razu do prawej możesz ten, nie? Ja go tu patrzę.
I want you to get down slowly.
Idę do ciebie, chuj.
A tu możesz przez ten kontener przejść.
Turn around. Don't get up.
No tylko, że tu...
Talk.
T O C reporting. Great work. Keep going.
Masz go? Dobra.
Zabiłem tam jednego. Może najpierw tutaj to ich zabijemy.
No. Gdzieś ty jest? Ty tam dalej...
Auto!
Dalej jesteś tam, gdzie, gdzie skończysz tego?
<laughs> No.
A, dobra.
Dalej poszedłem. No.
Dobra, dobra, idę do ciebie. Dobra, jestem. A fajny ma dźwięk, trzeba przyznać.
Kopie też fajnie. Ale są drzwi pod, czy okna. No właśnie.
No.
<laughs>
<laughs> Ej!
Lead, this is T O C. Medical assistance is standing by.
Otworzył! Czy coś tam? Tam?
Kurwa, masz shotguna. A, nie ma mamo. A.
Hands up, don't move! Slowly, get down on the ground!
Kurna, odpalił mi auto i teraz mi mruga!
Leży. Do prawej.
Czekaj. A, Pongowski Edition. No co to za...
Element to T O C. Suspect down.
Chciał się poddać, no to trudno.
T O C here. Proceed with mission.
To co tam się odjebało?
Got a suspect down here.
Wiesz co jest najgorsze? Ja mam...
T O C to Element.
Zipped up.
Nie wiem, te granaty są teraz...
Continue with your mission.
Naprawili nieco te boty, ale zepsuli w ogóle granaty, mi się wydaje. Wcześniej to się fajnie granaty rzucało, a teraz mi się od framugi odbił. Skąd ci pruł ten jeden gościu? Ze środka, nie, stąd, nie?
Shotguna tam za ciężarówką.
Tak, ale ze środka, nie to ten, który wybiegł na mnie, nie?
O.
Tu już wyjście na, na, na zewnątrz. Tu już wyjście na zewnątrz, jest z drugiej strony.
No dobrze.
Tak.
Put it down!
Dobra. No więc to są Ruscy, się nie poddadzą bez walki. Znając ich. Musił ich wszystkich rozklepać, nie?
Police, down on the ground!
Nie wstawaj!
Nie mam zamiaru.
Jeden minus, ale mi rękę. Drugi minus. Martin Lawrence dostał, niedobrze. <laughs> O.
Idealnie, akurat ostatnią kulą. <laughs>
Nice.
No trochę szybko z tego ammo schodzi, no nie powiem, że nie.
Ja mam jeszcze ty, kurwa, no przydałoby się przeładować sobie. No. Gdy ja chcę przeładować, to akurat nie przeładuję, tylko będzie inspektować mi ten, nie? Sprawdzamy wieżę?
Będzie trzeba.
One suspect is down and alive.
T O C to lead.
Gdzie?
Notifying Thames.
To on czy nie?
Nie?
To typ. Trop. Ale jeszcze jeden do mnie chyba pruł. Chyba, czy to ten? Ledwo go zauważyłem.
O kurwa.
Czekaj, czekaj. Poszło.
Lead to T O C.
Police, drop it!
One suspect down, requesting immediate medical.
Police, hands up! All right, don't run!
Dwóch mam.
This is T O C. Stabilize them and we'll send E M Ts.
Idę do lewej.
Raise your hands above your head!
Czy mam wieżę, wiesz?
Entry team to T O C. Suspect is deceased. Requesting trailers.
Suspect cuffed and secure.
T O C reporting.
Element to T O C.
Notifying trailers.
Suspect ready.
T O C here.
Got him.
Proceed with mission.
Good to go.
Zamknij ryj tam, masz prawo zachować milczenie.
Lead to T O C. Suspect good to go.
Jak nie, to możesz do, do piachu pod, podesłać.
Element, this is T O C. Send them our way.
<laughs> Nie, bo tu jest zaraz plecy, plecy mnie.
O, o.
Żyjesz? Idę.
Eee. O kurwa, mać.
Wojna.
Lead to T O C. Suspect is incapacitated. All good.
Nie słyszysz?
Idę, wojna.
T O C.
Lecę.
Miałem na, na pojedyncze miałem jeszcze wstawione.
Stabilize them and we'll send E M Ts.
Gdzie ty tu jesteś?
Ja pierdolę.
A to ja.
Do, do środka jeden bieg.
Nie wiem.
Get down now! T O C. Suspect down.
This is T O C.
Suspect is ready.
Continue with your mission.
Tu wojna, ja nie zdążyłem nawet ci pomóc.
Zipped up.
Cały czerwony jest.
Entry team to T O C.
No u mnie Martin Lorenz i lewa ręka.
Suspect secure.
T O C to lead.
I chyba prawa ręka.
Trailers notified.
Ja bym sobie odpuścił na razie ten magazyn i chodźmy ten, nie boczkiem, nie?
Są kule na tym aucie? O kurwa.
Czekaj, muszę, czekaj.
Trochę sito z tego, z tego wana się zrobiło. <laughs>
Kurwa, mi pełne magii mi załadowało, ja nie mogę. Dobra, bo tu po drodze jednego skułem.
Mówisz, że na wieżę?
Tak, to czekaj, tu jeszcze mamy, nie? Sprawdź póki tu jesteśmy. Czysto? Czysto. Chodź na wieżę. Chodź wjeżdża, bo tam już dwóch szkółem.
No mi N V dziś nie pomaga, to ja wyjezdałem.
Ja w sumie lepiej mi się strzela z N V. Co mi ten laser ma mnie i... Sobie wiesz, co mnie najbardziej boli? Że nie ma podwójnych dodatków. Typu, masz latarkę z laserem, to by oddało, nie? Dobra, idę pierwszy.
Mówisz?
Tak, to by fest oddało. Na przykład nie w każdych, nie w każdych pomieszczeniach na przykład jest fajnie używać N V, a czasami boczny, a boczny, boczny te by się przydał, nie? A za to ten laser nie jest dobry, no bo wtedy wiesz.
N V jeszcze tak przybliżę, kurde.
No właśnie, no to, to swoją drogą, nie? Uważaj, bo na wieży ktoś może wbiec. Raz z Infero żeśmy taką sytuację żeśmy zażyli, nie? Dobra, flashujemy? Czy nie?
Nie, nie trzeba.
Chyba nie, dobrze się tak zrobi. No, czysto. Sprawdzę jeszcze obwód, obwód. Czysto. Teraz gorsza część nas czeka, nie? No chodź, zwijamy się, zwijamy, zwijamy ekipę, nie?
No.
Nie da się tu jakiejś interakcji podłączyć czy coś?
Nie, nie.
A, to zwijamy. Dobra, jeszcze trzy magi. Czekaj, a tu?
Też się chyba nie da.
A. Coś tu jest. Jest! Mam typa. Masz granatnik?
Kulkowy.
No to wypadało jemnąć. Ta sama sytuacja co poprzednio, wiesz?
Na dole.
Tak, spróbuj jemnąć tak, jeśli możesz.
Gdzie?
Widzisz tą ten? Plandekę? Jest lufa, wystaje nawet. Widzisz? Tu, widzicie, celuję raz. Gitara.
Put it down!
Reloaduję.
Hands up!
Zajebiście. A żeś mu...
Don't cause any more trouble.
Stingera miałeś, a nie wybuchowy.
Suspect cuffed and secure.
No, wybuchowy ja na to.
T O C. Suspect in custody.
Jak żeś mu kurde zaje...
T O C to entry team.
Ty, nie mów, bo raz grając Inferio, kurde, strzeliłem prosto...
Continue with objective.
Direkta ze Stingera prosto w typa yy, gościu trup.
No wiem, da się zabić.
Direkta. Direkta po prostu. Siła impaktu go zabiła po prostu. Coś ten?
Samo z beanbagiem. Do lewej chyba.
Nie, do lewej właśnie jest ten kontener, tylko uważaj, no bo tam niżej, uważaj bez kąt. O, lepsza pozycja.
Hmm.
No kurde, i ten kąt to będzie rozpierdziel tutaj teraz. Ty przeszedłeś na drugą? A nie, na tamtą stronę żeś przyszedł.
No, schodzę po schodach.
Nie, dobra, to idę do ciebie, stary, wiesz? Nie, tu solo chyba najlepiej, żebyśmy nie chodzili. To jest... Tu jest to, to ja zamknąłem. Gdzieś to ty zszedł? Nie widzę cię, bro.
No zejdź. Będziesz mnie widział.
A, dobra, Jezus Maria, że się...
<laughs>
Ale żeś się skitrał, żebym cię nie widział normalnie. Czy jakimi ty schodami zeszedłeś? Mają?
No, naprzeciwko.
L S P D, hands up! Put your hands up now! L S P D, don't move!
Kurde, boję się tej prawej, nie? Podejdę do niego.
Nie wiem, czy go nie zdjąłem.
No nie, bo krzyczy. Jebaniec mi jeszcze przez kurde przeszyłem jebie.
Hands in the air!
Raszuję ich od tyłu.
Ważę, bo tam... Masz go. To, to ja dojadę tego... Do, dojechałeś, zabrałeś?
No, co ja rozjebałem już? Czy tam?
Wow, no.
Już.
Jak mnie rozjebał mnie, no tak mnie wkurwiamy te boty.
O kur...
Nie, tam gdzie strzeliłeś tamtych dwóch, nie? Tam, no.
No masz szczęście do niej. A no może to skończę to, co?
Element to TOC. One suspect down, responsive.
No kończ już. Ja leżę przed tobą akurat.
TOC to entry team. Thames notified.
No, tylko ty, ty też jesteś fazobity, nie?
Wiesz? Lek lekko. <laughs>
Lekko, kurde, na spokojnie.
Lead to TOC. Suspect is down, but breathing.
Entry team, this is TOC.
TOC. Officer down, requesting immediate T E M S!
E M Ts and trailers are standing by.
Trzeba będzie...
Lekko za mocno.
<laughs> No chyba na tą mapę to chyba trzeba będzie jednak ciężki kewik czasami nosić, nie?
Przydaje się.
Entry team to TOC.
Tylko wiesz jaki jest...
Suspect is incapacitated.
Jeszcze żyje. <laughs>
Tylko wiesz jaki jest, wiesz jaki jest problem?
Element, this is TOC.
Za mało ma slotów, nie?
Make them stable and proceed with mission.
Tam jedenaście tarcz.
Mało slotów ma, nie? No właśnie.
Mając tego umpa, mi się przypomina akcja e, na S Hereford, kurde, z Rainbowa, nie? Ten event, co był parę tygodni temu.
Suspect down. Requesting
T O C to element.
Aha.
Za mocna misja jednak.